A co my tu mamy? Coś, co wygląda jak zwykłe pudełko. Ale wystarczy, uwaga, raptem parę minut i zamienimy nasze pudełko w coś zupełnie niesamowitego. Co powiecie na odlotowy art atakowy stempel przydatny zawsze i wszędzie? Brzmi dobrze, prawda? To, co macie ochotę postemplować sobie tu i tam? W takim razie poza pudełkiem przyda nam się oto. To taka kolorowa pianka, mięciutka i bardzo przyjemna w dotyku. Ta tu pianka, moi drodzy, to klucz do naszych stemplowych sukcesów. Położymy sobie pudełko na piance i odrysujemy ołówkiem. Gotowe? To wycinamy. Dwa takie będą nam potrzebne. Teraz w środku jednego kwadracika narysujemy jajo i wycinamy. Gotowe? To jedziemy dalej. Przykładamy to coś do drugiego piankowego kwadracika i przerysowujemy. Super! Teraz narysujemy sobie naszego stworka potworka. Co powiecie na szalone włosy, kwadratowe oczęta, śmieszny nohal i zadziwione usteczka? A, no i muszka. Bomba! Dobra, wycinamy. Teraz przykładamy piankę do pudełka i przerysowujemy jajo. Uwaga, na obydwu pudełkach przerysowujemy. Na jednym jest i na drugim teraz. Super! Pięknie, to teraz przyklejamy piankowe jajo do pudełka numer 1. Smarujemy, o tak. I przyklejamy dokładnie tam, gdzie odrysowane. Na drugim pudełku przykleimy sobie fragmenty naszej potworkowej paszczy. Przyklejamy oczywiście tam, gdzie ołówkowe jajo. I proszę bardzo, gotowe!